Siemanko, na kanale Grat Plus.
Siemanko.
Dzisiaj jesteśmy na bunkrach w Tomarynach. Jak widzieliście na poprzednim odcinku, byliśmy tutaj na magnesie neodymowym, no ale tym razem sprawdzimy, co kryje się w środku.
Bunkry ochrony kolei z czasów II wojny światowej. Na Warmii i Mazurach są takie, to są dwa takie obiekty. Jeden właśnie tutaj w Tomarynach, niedaleko też Biesala, a drugi w Samborowie. Jak widzicie, też pokażemy właśnie w środku. Jest to obiekt bardzo dobrze zachowany. Z ciekawości będziemy sprawdzać właśnie specjalnie dla Was, także oglądajcie.
Lecimy.
Patrzy się tak z zewnątrz, to w bardzo dobry stan, nie?
Idealny, no.
Jeżeli, wiesz, się tutaj łupali ostro, no to naprawdę w bardzo dobrym stanie się zachowały te wieże.
Nic się nie sypie, nie wali.
Zapraszamy wszystkich do zwiedzania. Spójrzcie, jak to wygląda w środku. Stanowisk strzeleckich jest tutaj bardzo dużo. Tam jest wejście na górę. Tu jeszcze widać, o, tutaj są trzy piętra, bardzo ładnie widać. Schody zlikwidowane, żeby tam nie wchodzić. Tu podkładki jeszcze takie powyrywane. Dobra, mamy latarki tylko z telefonów, dlatego że nieprzygotowani.
Nie wiedzieliśmy właśnie, że można tutaj wejść w to miejsce.
Jesteśmy nieprzygotowani na tego urbexa dzisiaj.
Ale to, co się da, to się pokaże. Fajny klimat tutaj, tak wieje, nie? Jaki przeciąg mocny.
Co to jest? Co to może być? Rura jakaś dopływowa?
Odpływowa.
A, może być. I tu po drugiej stronie powinna być druga taka sama. Ej, weź cofnij, tu jest tarcza.
Ktoś tutaj z wiatrówki strzela, widać.
Tak. Dokładnie. I tutaj powinna być druga taka sama. Drugie takie samo pomieszczenie. No i idealnie jest drugie takie samo pomieszczenie. Jest jeszcze napis. Aha. Dobra, ja nie będę tego starał się nawet wymówić. Widzicie, jest. A i tu takie mniejsze pomieszczenie. No już widać jakieś śmieci powrzucane, ale ogólnie, o dziwo, nie ma tutaj dużo śmieci, prawda?
Tak, no takie miejsce.
Zobacz, w takich miejscach.
Ludzie lubią śmieci w takich miejscach, przywozić nawet śmieci.
Aha.
Ale tutaj widać, jest spoko. Jakieś drobnice takie leżą, wiadomo, bo wiatrówce ktoś zostawił, jakieś butelki, no ale...
Tutaj jest to wyjście, gdzie łowiliśmy pod mostem. Okej. No i bardzo mnie ciekawi jeszcze ta góra, do której teraz nie ma dostępu.
Jest jedna opcja. Wejście tędy.
Jesteś.
Daj kamerę. O, dobra, ci podaję.
Poskoczę.
Dobra. No i spójrzcie, same stanowiska strzeleckie. Wyżej też już jest, ale no, wyżej nie wchodzę. <laughs> Okej. Śmieci też nie ma, tutaj jakiś, coś tutaj, jakaś słoma, siano. Nie wiem, ostrość chyba nie złapana na kamerze, ale tak to wygląda. No dobra. Złażę na dół. Łap kamerę. Łap.
No.
Ale tu sypło. Opa. Dobra. To wszystko.
I to na tyle. Wypad nam się bardzo podobał. Jak Wam się podobał, to możecie komentować, subskrybować oraz lajkować.
Zapraszamy na kolejne odsłony. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć!